Serdecznie. W studiu C W dwadzieścia cztery jest radny Rady Miasta z ramienia Platformy Obywatelskiej Sławomir Bieńkowski. Witam serdecznie.
Witam Panią, witam Państwa.
Konferencja S L D, kolejna już zwołana w podobnej tematyce, dotycząca sądów.
Jest to kontynuacja zadymy politycznej, bym powiedział, robionej przez polityków S L D i radnych S L D, która ma jedno na celu – straszyć <laughs> mieszkańców miasta Platformą. <laughs> Jest to kolejny taki temat po Anwilu, który miał zniknąć, miał być zlikwidowany, miał być zamknięty, sprzedany, a cały czas działa. Teraz mamy temat sądów. Panowie z S L D po pierwsze, o czym się przekonałem na konwencie seniorów przed ostatnią sesją Rady Miasta, nawet nie zapoznali się z projektem rozporządzenia ministra sprawiedliwości, a jednocześnie głośno krzyczą o tym, że sądy będą okręgowe zlikwidowane, ten sąd we Włocławku. W projekcie rozporządzenia jest jasno napisane, sprawa nie dotyczy sądu we Włocławku, sądu dotyczy sądów rejonowych w Radziejowie, w Rypinie, w Aleksandrowie, ale nie Włocławka. Bardzo mnie dziwi to zainteresowanie radnych innymi miastami. Dla mnie najważniejszy jest Włocławek. Jeżeli tych, te podległe sądy będą obsługiwały mniej spraw i dzięki temu pojawi się więcej miejsc pracy w sądzie włocławskim, jak najbardziej. Interesuje mnie no, tylko interes Włocławka, bo, bo to miasto jest moim miastem rodzinnym.
Bardzo chwalebne, że zajmuje się Pan sprawami Włocławka. Zresztą to zrozumiałe, bo jest Pan radnym reprezentującym to miasto. Jednak proszę pomóc mi zrozumieć, po co były dwie konferencje, które zwołało S L D? Czy jedna nie wystarczyła?
Obserwując te wydarzenia medialne związane z tym tematem, to na pierwszej konferencji objawiała się pełna pewność co do tego, że ta likwidacja sądu okręgowego już jest zaklepana. Z chwilą, kiedy po no, naszej, tych, naszych też pytaniach i analizie, że nie ma żadnego dokumentu, który potwierdzałoby jakiekolwiek takie plany, pojawiła się druga konferencja, która już mówiła tylko o tym, że to jakaś plotka wśród pracowników poszła, że sądy okręgowe będą likwidowane. W tej chwili spodziewam się trzeciej konferencji, na której radni S L D lokalni powiedzą, że śniło im się, że sąd okręgowy będzie likwidowany i to będzie już potwierdzenie. Ogólnie jest to całkowity na dzień dzisiejszy absurd, nie poparty żadnymi dokumentami. Ja widziałem pustkę w oczach radnych S L D, kiedy spytałem się ich, czy czytali ten dokument, to rozporządzenie. A to świadczy o ich braku profesjonalizmu, dlatego że jeżeli zabierają głos w jakiejś sprawie, powinni najpierw zapoznać się z dokumentami, powinni zadzwonić, tak jak bodajże wy C W dwadzieścia cztery zadzwoniliście do Ministerstwa Sprawiedliwości i, i u źródła zasięgnąć języka, a nie straszyć, straszyć społeczeństwo na podstawie jakichś no, całkowicie wymyślonych, niesprawdzonych wiadomości.
Czy wobec tego myśli Pan, że można spodziewać się kolejnych konferencji w sprawie sądu we Włocławku?
Niewątpliwie tak, to będzie Pewnie jeszcze parę takich konferencji, dlatego że radnym S L D, politykom S L D potrzebna jest przykrywka, która nakryje lokalną nieudolność w ich działaniach, która przykryje negatywne efekty społeczne podwyżek, podwyżek podatków, podwyżek mediów. I tym tematem zastępczym w tej chwili jest wymyślony temat sądów. Można się spodziewać, że ogólnie strategia <laughs> zakłada pewnie, żeby za wszelkie z, złe podjęte działania we Włocławku obciążyć Platformę Obywatelską, ale no jeżeli takie oskarżenia padają, to chciałbym, żeby one bazowały na jakichś dokumentach, a nie na plotce.
Czy to może nie jest tak, że radni S L D chcieli błysnąć wiedzą prawniczą, tym, że kontrolują sytuację nad włocławskim wymiarem sprawiedliwości, albo może po prostu cała konferencja była po to, żeby udowodnić, że coś mogą, bo wiedzieli od początku, że sąd nie będzie likwidowany. Potem mogą udowodnić, że to za ich zasługą. Myśli pan, że we włocławskiej polityce coś takiego jest możliwe? Możliwa jest taka sztuka?
Znaczy, jeżeli chcieli błysnąć, no to, no to błysnęli, tak? Ich iskierka została zgaszona przez informację z Ministerstwa Sprawiedliwości, ich iskierka została zgaszona przez kompetentne informacje od pana posła Olszewskiego czy pana posła Wojtkowskiego, że takich planów nie ma. I w końcu ta iskierka została przykryta samym rozporządzeniem, gdzie takiej informacji nie ma. A tu bym się spodziewał po radnych S L D w tej chwili odwrotnego ruchu. Dlatego, żeby udowodnić, że Platforma jest zła, to myślę, że oni teraz będą podejmowali działania, żeby ten sąd okręgowy z Włocławka zniknął. Bo wtedy, jeżeli sąd okręgowy zniknie, będą mogli powiedzieć, że to zła Platforma sąd zabrała. No bo właściwie patrząc na to, jak działają, no to ten ich sukces w postaci obrony wymyślonego problemu likwidacji sądu powoli znika pod stertą, że tak powiem, papierów, które potwierdzają, że takiej likwidacji nie będzie.
Czyli panie radny, jeżeli dobrze zrozumiałam, to w interesie Platformy jest to, żeby sąd we Włocławku został, w interesie S L D jest to, żeby sądu we Włocławku nie było, bo w tym przewrotnym świecie polityki politycy lubią wytknąć komuś, a nie mówiłem.
Znaczy w interesie Platformy jest niewątpliwie nie robienie zadymy politycznej o nic i bez problemu. W interesie rzeczywiście polityków S L D lokalnych wychodzi na to, że jest to, aby sąd okręgowy z Włocławka zniknął, bo wtedy powiedzą tak, a nie mówiliśmy, zniknął, więc ja ich działania bym w tej chwili postrzegał dwutorowo.
Do czego można by było zakwalifikować tego typu działania? Czy to są już działania przedwyborcze?
Znaczy myślę, że na pewno to jest taka taktyka obrana, ale z drugiej strony gdzie ci radni S L D, politycy S L D byli, kiedy z Włocławka były wynoszone, wyprowadzane firmy, kiedy instytucje z Włocławka były wyprowadzane. A chciałbym wspomnieć, że większość instytucji i firm wyniosła się z Włocławka za rządów S L D.
I prawdę mówiąc, no być może kiedyś dojdzie do takiej sytuacji, że zniknie jeszcze więcej instytucji, ale nie będzie to wina Platformy Obywatelskiej czy, czy rządu. To będzie wina lokalnych władz, które doprowadzają do tego, że nasze miasto się wyludnia, że nie ma tu perspektyw, jeżeli chodzi o pracę, że nie ma możliwości rozwoju, jeżeli chodzi o młodzież. Więc to za ich rządów nasze miasto straciło większość instytucji, straciło firmy i traci nadal inwestorów, bo wspomnę o inwestycji Rabena, która się umieściła w Brześciu, czy ewentualnej inwestycji Wiki, która się umieści w Kowalu. Ten proces następuje. Takiej degradacji nie można przykryć wymyślonym problemem sądów.
Panie radny, może rzeczywiście zostawmy temat konferencji S L D. Temat w zasadzie jest już wyczerpany, przynajmniej dla mnie. Pewnie i tak będziemy do sprawy wracać, ale póki co przejdźmy do realnych problemów związanych z Włocławkiem. Problemów, które w sumie wieją chłodem. Pański kolega, radny Stelmaszyk, złożył interpelację dotyczącą postawienia na przystankach koksowników. Miasto odpowiedziało, że niestety nie posiada sprzętu.
Bardzo cenna inicjatywa, dlatego że przy tych temperaturach myślę, że te koksowniki by się przydały. Zresztą, jak pewnie pan prezydent pamięta, one trzydzieści lat temu w stanie wojennym bardzo skutecznie ogrzewały zomowców, którzy pilnowali buntującego się narodu. A z drugiej strony chyba w tym samym budynku Urzędu Miasta, który był wtedy kwaterą Komitetu Wojewódzkiego P Z P R, dokładnie planowano, gdzie te koksowniki i zomowcy będą stali, więc myślę, że jak pan prezydent sięgnie pamięcią, to przypomni sobie, gdzie te koksowniki zostały schowane i teraz ponownie ich użyje, ale już bez asysty zomowców dla ogrzania mieszkańców na przystankach, żeby mogli te mrozy jakoś na przystankach autobusowych lepiej przeżyć.
Panie radny, a którego prezydenta ma pan na myśli? Bo ten starszy faktycznie może pamiętać, a ten młodszy, który odpowiada za inwestycje, już niekoniecznie.
Ja słyszałem, że on jest tak dobrym specjalistą od inwestycji, że on na pewno gdzieś te koksowniki gdzieś tam załatwi.
Myśli pan, że kiedy to może nastąpić?
No, patrząc na Włocławek i jak się załatwia takie sprawy, to gdzieś pewnie w kwietniu, w maju te koksowniki powinny się pojawić na ulicach.
Panie radny, żarty żartami, ale tak na serio, gdyby pan był na urzędzie, co pan by w tej sprawie zrobił?
Myślę, że to jest bardzo prosta rzecz do zrobienia. Jeżeli chodzi o koksowniki, jest to decyzja w ciągu, nie wiem, parunastu godzin i ułatwienie życia mieszkańców, ale no w tym przypadku, patrząc na bezwładność, czasami bezmyślność działania władz Włocławka, można ich tylko wyśmiać, no bo pewnych prostych rzeczy nie potrafią załatwić szybko.
Panie radny, już zupełnie serio, robiliśmy dziś sondę wśród mieszkańców Włocławka na temat tego, czy koksowniki się przydałyby w naszym mieście, czy też nie. Wszystkie odpowiedzi były twierdzące, że owszem, potrzebne są.
Oczywiście, prosty problem, proste, tanie rozwiązanie do zastosowania w postaci koksowników. Każdy zmarł w zimę i wie, że ta nawet chwila ogrzania rąk, na przykład na przystanku, może go uchronić przed jakimiś odmrożeniami, żeby nie musiał potem ponosić kosztów, nie wiem, leczenia, przeziębienia i tak dalej.
No ale jak widać, to proste, tanie rozwiązanie nie mieści się w głowach naszych władz miasta. I nie ma się co dziwić, prezydenci jeżdżą samochodami, z szoferami ogrzewanymi. Prezydenci nie widzą problemu, że kursy autobusów w ciągu ostatniego pół roku zostały przerzedzone dosyć drastycznie i na autobus czeka się już nie dziesięć minut, a czeka się pół godziny. Ale z, za tych ogrzewanych szyb tego problemu nie widzą, bo to nie jest ich problem.
Panie radny, mocne słowa, kontrowersyjne argumenty, a czy wy nie możecie jakiejś inicjatywy w tej sprawie podjąć?
Znaczy myślę, że, myślę, że nawet teraz mogę podjąć taką inicjatywę. Panie prezydencie, ja osobiście proszę pana o to, aby pan te koksowniki na tych przystankach postawił, żeby pan no, ulżył doli tych, którzy marzną na przystankach, długo czekają na autobusy. Więc jeżeli mogę prosić już taką nieoficjalną, niepapierkową drogą, proszę o to, aby pan te koksowniki jednak na tych przystankach postawił.
Przyłączamy się do apelu. Dziękuję bardzo za czas nam poświęcony. Moim i Państwa gościem w studiu C W dwadzieścia cztery był radny Rady Miasta z ramienia Platformy Obywatelskiej Sławomir Bieńkowski.
Dziękuję pani, dziękuję państwu.